Jutro zaczynamy ostatni, ale przedłużony weekend ze skokami narciarskimi w tym sezonie. Czas na loty w słoweńskiej Planicy. Pod słynną Letalnicą jest już Kacper Merk.
Skocznia przetestowana, zawodnicy na miejscu i gotowi do startu w jutrzejszych, ostatnich w tym sezonie kwalifikacjach. Z Polaków zobaczymy w nich Zniszczoła, Stocha, Kubackiego, Kota i Żyłę. To będą ostatnie kwalifikacje, w piątek konkurs, później w sobotę drużynówka i w niedzielę wielki finał sezonu. To wszystko, do zobaczenia w T V N-ie, Eurosporcie oraz w Playerze.
Dobry wieczór. Jakub Lipiec jest z nami.
Dobry wieczór.
No to, to, to słucham, bo ja nic nie, ja nic nie będę mówił.
No właśnie, Jakub Lipiec, może moje nazwisko nieco jest mylące, natomiast dzisiaj pierwszy dzień astronomicznej wiosny, za moment także wiosna kalendarzowa.
Lipcowi się wiosnę zachciało, to dobre.
No właśnie, no a jeśli wiosna, no to wiadomo, że już sezon skoków narciarskich powoli się kończy. No a kończy się oczywiście tradycyjnie w Planicy. Największe laury już rozdane, ale będzie to i tak bardzo ciekawy weekend, emocjonujący. Z uwagi na to, że w Planicy Słoweńcy i nie tylko cały świat skoków narciarskich będzie żegnać wielką legendę, a mianowicie Petera Prevca, który żegna się ze światem skoków narciarskich jako zawodnik, bo jeszcze nie wiadomo, jaka będzie jego przyszłość, ale jedno jest pewne, to wielka legenda, ogromna postać, dwadzieścia trzy zwycięstwa w Pucharze Świata, medale Mistrzostw Świata, Igrzysk, żegna się w świetnej formie. No i właśnie, chwala Peter, ale nie tylko chwala Peter, bo również chwala Nika, jego siostra odbierze kryształową kulę, a ma dopiero dziewiętnaście lat.